Dzień dobry. Dzisiaj będę robił przepyszny pasztet z wątróbek drobiowych, przygotowywany bez pieczenia. Naprawdę super rzecz. Jak to będę robił? Za chwilę objaśnię. Przede wszystkim to powiem, co będzie mi potrzebne, jakie będą składniki. Mam tutaj 2 kg wątróbek z kurczaka, ładne, wyselekcjonowane, poobcinane tam rzeczy, które nie są potrzebne, czyli jakiś tam tłuszcz, coś takiego, masło, cebula, do 2 kg cebuli, przepraszam, do 2 kg wątróbek daję 6 cebul, ocet winny, koniecznie musi być ocet winny, żaden inny, tylko winny. No i przyprawa Maggi. Jak nie ma przyprawy Maggi, można dodać odrobinę sosu sojowego. No to biorę się za robotę. Odpalam kuchenkę. Wrzucam na patelnię mniej więcej pół kostki masła. Ojejku. No i niech się roztopi. Cebula nie musi być drobno pokrojona, ponieważ cały pasztet będzie potem blendowany, więc można sobie odpuścić drobienie i krojenie drobniutko cebuli. O cholera, jaka zjadliwa, aż szczypie w oczy. No, masło się topi. Do smażenia cebuli nie używam ani oliwy, ani oleju, ponieważ oliwa i olej zachowują właściwości płynne, a masło jest niejako jakimś takim czynnikiem spajającym. No, kończę krojenie, za chwilę podsmażę. Pokrojone, rzucam na patelnię. No i będzie się podsmażało tak delikatnie, żeby nie spalić. Zapomniałem dodać, że jako przyprawy do pasztetu to tylko sól i świeżo mielony pieprz. Tak do smaku, jak kto woli, jak komu pasuje. Cebula się smaży, a ja tak zerkam w monitor podglądowy i patrzę, kurczę, że jestem tłusty jak maciora. Trzeba coś z tym zrobić. Cebula niedługo będzie miała dosyć. Doleję mniej więcej jakieś, tu mam 3 łyżki przyprawy Maggi. Wymieszam to porządnie i jeszcze się posmaży z 5 minut.
Jaki zapach. Taka cebulka nawet sama z chlebkiem jest wspaniała. Ekstra smakuje. No i gotowe. Teraz muszę zrobić taki myk, przełożyć cebulę z patelni do większego rondelka. Cały czas się staram wciągać brzuch, ale nie bardzo mi to wychodzi. Okej. No i wątróbka. Będzie się tak dusiło. Raczej nie smażyło, tylko bardziej dusiło. 20 minut, może pół godziny. W trakcie będę smakował i powiem, ile to powinno się dusić. No dobra. Pokrywka i jedziemy. No, od kilku minut się dusi. Dodam 2 łyżeczki soli. Takie niezakopiate. 2 łyżeczki soli. Zmielę trochę pieprzu. To jest najlepszy młynek na świecie. Turecki młynek przywieziony z Istambułu. Nie ma lepszych młynków. No i pieprz zmielony. Tutaj mniej więcej taka dobra łyżeczka. No i działamy dalej. Ale pachnie. Każdy się dziwi, co to za przyrząd tutaj czasami pojawia się na moich filmach. No więc jest to pilot do kamery. Czasami go nie zdążę schować i tak leży sobie. Ale w tej chwili go wyłączam, znaczy włączam kamerę. No, wątróbka już się smaży jakieś 15 minut, raczej dusi niż smaży. Dużo płynu jeszcze jest i będziemy smażyć ją do tej chwili, aż większość wyparuje i zostanie sama wątróbka. Matko Boska, ale pachnie. Super, naprawdę super. Wątróbkę ma już dosyć, większość płynu odparowała. Wyłączę kuchenkę, lekko przestygnie, no i zacznę blendowanie. Wątróbka przestygła na tyle, że mogę zrobić następną przekładkę.
Muszę przełożyć do innego naczynia, bo będę blendował. O rany, jakie to ciężkie, cholera. No tak. No nic. Jakoś się to ogarnie. O, tak. Ogarnięte. Trochę naświniłem, no ale tak się czasami zdarza. Bajzel posprzątany i biorę się za miksowanie. To musi być naprawdę doskonale zmiksowane. Wątróbka ma być jak aksamit, bez żadnych grudek, bez niczego. Jak na razie idzie wspaniale. A jak pachnie, ojej! Chętnie bym to zjadł, zanim jeszcze skończę. No ale muszę się wstrzymać. W trakcie blendowania dodaję ocet winny w ilości takiej, jakiej podałem na początku. No i blenduję dalej na bardzo, bardzo gładką masę. To ma być jedwab, aksamit. Irytują mnie te wszystkie nowoczesne zabezpieczenia. Wystarczy, że na ułamek sekundy puszczę właśnie przycisk i mi się wyłącza urządzenie. No ale jest coraz o, znowu. Jest coraz lepiej. No i zblendowane, gładkie jak aksamit. Zobaczmy, jak smakuje. Super, gdybym mógł, to bym to wszystko zjadł, nawet nie pakował do słoików. No i lecimy, pakujemy. Ach, jakie to pyszne, a jak pachnie. Super. Ciężko to idzie, to pakowanie. Trudno. No ale jakoś sobie radzę.
Trzeba lekko ubić i powinno być ok. Wyszło 5 słoików. Poprzednio z tej samej ilości wyszło mi 7, ale tym razem bardziej wygotowałem tą wątróbkę i pasztet dzięki temu będzie bardziej spoisty. Jeszcze jedna czynność. Rozpuszczam w rondelku trochę masła, naleję na wierzch każdego słoika i posypię kolorowym pieprzem, a potem jeszcze pasteryzacja i gotowe. Taki pasztecik zapasteryzowany może leżeć nawet i 3-4 miesiące. Odrobinę pieprzu dla dekoracji. O, i tak to wygląda. Będzie naprawdę super. No i ostatnia czynność. Pasteryzacja, pół godziny, temperatura 120 stopni. No i to by było na tyle na dzisiaj. Jak wspomniałem, dzisiaj jest piątek, jutro sobota. Właśnie pasteryzuję słoiki, a jutro z samego rana będę robił pierogi. Wspaniałe pierogi ze szpinakiem i z serem pleśniowym. Do jutra. Dziękuję.